Wyobraź sobie, że jesteś przedstawicielem partii, która od lat promowała politykę otwartych drzwi, politykę multikulti, która szkalowała Straż Graniczną i Wojsko Polskie broniące granicy polsko-białoruskiej, głosowała przeciwko budowie muru na granicy, której premier w grudniu 2023 roku zaakceptował pakt migracyjny, a dzisiaj dopuszcza, toleruje bezprawne przerzucanie migrantów z terytorium Niemiec. Dodatkowo jesteś kandydatem, który sam wpisywał się w te scenariusze i narracje i finansował chociażby paszkwil wymierzony w obrońców polskich granic, film Zielona Granica. Czy w takiej sytuacji przez usta przeszłyby ci takie słowa?
Dzisiaj to uznali. Przez lata tłumaczyliśmy im, że zabezpieczenie naszej wschodniej granicy jest dla nas czymś najważniejszym.
Dość tej hipokryzji. Jeśli nie popierasz polityki rządu Donalda Tuska, który zgodził się na unijny pakt migracyjny, który toleruje bezprawne przerzucanie nielegalnych migrantów z terytorium Niemiec, który buduje centra integracji cudzoziemców, to 18 maja powiedz razem z nami: Stop Trzaskowski!